Kurwa, jakie drogi te nierówne.
Zysiu, pamiętasz, kto kładł te schody?
Kurde, nie pamiętam.
Jakaś chujowa marka ta to, to. Sikłe to jak... Też... <laughs> Te schody to jakieś krzywe? O kurwa, rozjebały się.
Co to jest? Co tu się dzieje?
Puk, puk!
Daj. Jedziemy.
Panie kierowniku!
Ile to miało promieni? Kurwa.
Panie kierowniku, daj pan fajnie chleba przed robotą.
Pa, panie kierow... Panie kierowniku, dzień dobry.
Bo nam tego nie będziemy pracować.
Zysiu, Zysiu, tam na górze jest żarcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
O!
Witam, melduje się pan do robony, do roboty, do roboty.
Nie, ja tu, ja tu ins...
Proszę, oto, oto paszport Polsatu.
Ja tu inspekcja, ja tu inspekcja.
I, idź, idź tam nakarmi murzynów i daj im coś do picia.
Przepraszam, ja tu inspekcja jestem, no.
Jaka inspekcja? Wypier...
Normalnie kier kierownik zakładu budowniczego S A Dupa.
No, wypier... Pierwszy przeciąg pan robi, wypierdalaj.
Zaprowadzi mnie... No, zaprowadzi mnie pan, co tam ten, ten...
Dobra, chodź.
Dziękuję.
Bo, panie kierowniku,
Czekaj pan, bo ja... Uwaga,
Czekaj pan, czekaj.
nogi mnie bolą.
pracę...
Zamknij się tam. Zapierdalaj. Masz tutaj, masz tutaj hełm.
Cały dzień tu noże redstone'a.
Ale ja, ja muszę wyłączyć game moda.
Dobra, wiem, bez game moda nie założysz hełmu.
Czas na przerwę, czas na redstone.
Okej, ja już tu... A, a, a buty, bo ugnoję sobie je i co będzie?
Czekaj pan, czekaj, czekaj. Masz tu pan jakieś, jakieś tam z dziurami, ale nie masz pan.
A, a, a pana bezpieczeństwo to co?
A wie pan, ja tak, tak, tak sobie, patrz pan, patrz pan, patrz, takiego czegoś tu pan jeszcze nie widział, patrz pan. Patrz, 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 patrz pan.
Szef jest doświadczony. Nie potrzebuję butów.
No, no.
Patrz, używa pan paszportu Polsatu i patrz pan, co paszport Polsatu robi.
Mhm.
Wchodzisz pan normalnie po drabinie.
No to niech pan idzie. Ale log...
Zysiu!
O mnie, o mnie, o mnie przylogowało przy, z tymi butami, bo... Niech pan,
Właśnie pan.
Zysiu!
niech pan poczeka...
Ja pierdolę, znowu sobie buty ujebałem, kurwa.
Niech pan poczeka, bo ja tutaj...
Pan szefie, tylko niech szef nie wnosi tu błota.
Już rusz... No...
Bo sprzątać nie będę.
No, no dobra, ja, ja tam...
Nie tędy droga!
Nie martw się, Dybas, nie martw się, Dybas. Proszę.
Mogę już wchodzić?
Kontrola sanitarna.
Gdzie pan chodzi?
Kurwa!
Gnoja mi pan naniesie do chałupy.
No nie no, ja tu, ja tego nie sprzątam.
Ty, panie, panie, patrz, poczekaj, bo tu kierow... tutaj przyszła sanitaria, macie tutaj paszporty Polsatu. I jak coś, to nie dostajecie wcale połowę pensji, tylko całą.
Witam.
Ale ja my nie
Dzień dobry.
Nazywam się Dybas.
dostajemy pensji, kierowniku.
Pracuję na budowie, kładę redstone. Już to nie
Ła, woda, co to było?
Działa.
I, i panie kierowniku, znów pan gnoju na, nawnosił i się spięcie zrobiło.
Jakie spięcie, panie.
Ja tego nie naprawiam!
A wy tu robi... A wy pracujecie, czy kurwa wpierdalacie ciastko?
Dobrze, do... Okej, a ty, no to ja idę, idę, to, idę zobaczyć to coś.
Ale jeszcze to, to, czekamy na naszą zmianę.
Przepraszam, co to jest?
Panie...
Ale gdzie?
To.
To...
A tu to ja se kierowniku ten, se krzesełko wciągałem trzy dni. Bo mnie kręgosłup w, w biodrze połamało i mnie biodro boli. Noga w biedrze.
Jakieś gówno to to jest.
Kolega nie może wnosić krzesełek, niestety.
No dobrze, idziemy dalej. Muszę sprawdzić tego redstone'a, czy dobrze położony jest.
Panie, patrz pan, i Pitery opóźnione na jeden. Widzi pan, najwi- najwyższa klasowa, kurde, robota.
A, a to co to to jest? Mogę rozwalić?
Niech pan rozwala.
Nie pan! Panie, nie, nie, pan nie tyka!
Co to ma być?
O kurde!
Dybas, Dybas, Mazuch.
Nie, to...
Mazuch, co to ma znaczyć?
Nie.
Sprzątać. Chodź, a my
Nie.
Panie, to była publiczna
pójdziemy na kawę, proszę pana.
Dobrze.
toaleta.
No ja, ja wam pod...
Proszę pana, chodź.
Zwalniam po... Zwalniam was! Zwalniam was!
No to se sam pan kładź tego gównianego redstone'a.
Proszę pana, chodź na publiczność.
Ja trzy tygodnie kładłem.
Nie, no, nie, bo... Ej, nie, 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 proszę, bo, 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 bo serwer zamkną, proszę pana, niech pan się...
Okej, jesteśmy z powrotem. No i naprawiliście to już?
Chodź.
No chyba pana posrało.
No to weź kurwa gąbkę i wytrzyj to wszystko.
Pan.
No jak ładny tutaj jestem, no.
Panie kierowniku!
Mazuch, zapierdalaj z gąbką.
Panie kierowniku, daj pan pajdę chleba i raczej nie pracuję.
No i ma... Proszę pana, a co...
Ty, panie kierowniku, tu mi...
Proszę pana.
O! Ja tu widzę...
Nie mam pajdy chleba, ale, ale masz pan zupę. Zasłużył pan.
Panie No Life'ie, bo ja takie pytanie mam. Zamykamy zakład, czy jakoś się dogadamy?
Proszę pana, myślę, że jakoś się dogadamy, ale to proszę pana tak. Słuchaj pan, pół litra na głowę i myślę, że sprawa się rozstrzygnie.
No, dziękuję. No to ja to tam za dwa miesiące...
Tu pan, panie kierowniku!
Ja...
Słucham pana.
Kolejny wyciek!
Oj, oj, oj. Prądu
Gąbką to kur...
Pan.
Do...
zabrakło ze zwarcia.
Dobra. Do, do widzenia. Do
Pan
Dzwońcie po
widzenia.
gnoju nagór.
elektryka!
Do...
Nie drzeć się
Ja...
Albo nie, nie dzwońcie.
tak, bo nic nie będzie na filmie słychać.
Dziękuję.
No właśnie, no, no.
Zapraszamy do subskrypcji mojego konta na YouTube, No Life'a, tego, tego Dybasa i tego, tego Kutasa trzeciego, co tam ma, wylał wodę.
O, żeż ty!
Ale ja nie mam konta na YouTube.
Pan... Ty, panie kierowniku!
Ej, gdzie są schody? A tutaj były. No to, panie...
Czekaj, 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 czekaj.
Panie kierowniku, ja tu już nie chcę pracować.
Panie... Panie No Life'ie.
Co? Patrz, patrz, patrz.
Aha, klikać mi w reklamy, chociaż nie mam reklam, okej.
Ja se skoczę.
Dobra, to proszę pana, może pana odprowadzę, może pan taki...
No to tak, bo moje gówno tam stoi i się chyba rozjebało.
To co, proszę pana, wpiszę nam to, nam pan tego ptaszka na tą karteczkę, że sprawdzone, zaliczone, wszystko spełnia zasady B H P.
No pro, proszę, o nie, poczekaj pan, o, o, je, o jak się zaczęło.
Co pan zrobił? Rozjebał pan pół litra, drugiego nie mam.
O, to nie zaliczę.
No dobra, to czekaj pan.
O, się znajdzie się.
Bo nam serwer zamknął,
Masz pan z wiadra.
O kurde.
my nie możemy. Serwer musi być otwarty, nie możemy tak.
Dobrze, dobrze, y, niech pan da mi tą karteczkę, bo się spieszę, rozwolnienie mam przez tą wódkę.
Ty, Zysiu! Widzisz ten samochód?
Proszę, redstone'a i...
Pierdolimy go, popierdolimy go.
I to...
Już. Jest.
E! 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 E!
Do środka, wchodź do środka, wchodź do środka.
O Jezu!
Nie!
Akumulator buchnął!
Po co podpalasz? Można było to ukraść.
E, no panie no!
Przecież to porządny model samochodu jest, można było go ukraść.
Nie ma, otwieracie... Otwieracie drzwi dopiero, znaczy serwer za trzydzieści, trzydzieści dni. Dziękuję. Rozjebali mi A U P i co ja mam? Jak mam wrócić do domu?
O nie, możesz ukraść.
Trudne sprawy.
Coś ty narobił.
Ma...
Jesteśmy w plecy pięć tysięcy.
Dobra, do widzenia, idę na piechotę. Kurwa mać.
Prze, prze pana, jeszcze, jeszcze wejdzie pan.
Do widzenia.
Do najbliższego miasta jest czterdzieści tysięcy kratek.
A chuj wie ile dojdę kiedyś.
<laughs>
Do...
Uwaga, bo po drodze creepery się spawnują.
Dobrze, dobrze. No, no to ja jakiś...
Ale panie inspektorze, daj pan pajdę chleba, bo mnie z głoda ciśnie.
No.
Mnie też, ale mnie nawet bardziej.
Dobra, dobranoc.
Ja już...
Zapraszamy do nas na filmy. I, i dobranoc.
Su, daj suba, Mazuch jedenaście.
Ej, dobra, weźcie naprawcie.
MrArabekMC, zapraszamy do subskrypcji Nolife'a sześć sześć sześć.
Nie, to specjalnie na filmiku buchnęło i to zalało szans.